Cześć, witam. Dzisiaj tu mamy turbinę Holset. Dokładnie symbol trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt sześć sześć cztery siedem, a dokładnie H Y trzydzieści pięć W. I tak ja chciałem tu pokazać wymiary, ja mniej więcej jak ona ma. Może się komuś przyda. Tu ma z tej strony, tu z tej strony turbinę, tu mierzyć. Wlot pięćdziesiąt pięć, wlot. Wlot, tutaj jest normalny, standardowy, to jest ten T trzy. Te wyjście to tak jak do naszych osiemdziesiątek, do szóstek to pasuje ta śru-, na śruby. A z tej strony, z tej strony, tu zmierzę tu na tym ogółem. Czy będzie stało? Nie będzie stało. Tutaj jest, aj zieba. Tu w tym cięższym miejscu, ono to jest zróżnicowane. Tu ona ma, e, pięćdziesiąt osiem, a w tym szerszym sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt cztery. Tu w tym tutaj miejscu. Tutaj. Tutaj turbina ma ten. Będzie stało, też nie będzie chciało stać. Tu ta tu strona. Tu jak to zmierzę. Sama turbo ma. Turbo kompresor, tak. trzydzieści, e, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Tu całe z zewnątrz. A całe z wierzchu. siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem, tak, dobrze patrzę, tak, siedemdziesiąt osiem. Potężne turbo. Koło kompresji. To tu jest mniejsze niż w osiemdziesiątce, bo w osiemdziesiątce to tu ma... Nie, no to ma podobnie, bo to jest tu sama końcówka, to zwężenie to jest ciutkę mniejsze, bo szóstka w naszych osiemdziesiątkach jest jak tu to, czyli sześćdziesiąt cztery, a tu jest pięćdziesiąt osiem, tak? pięćdziesiąt siedem. Jeszcze raz zmierzę. Jo, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. Tutaj. O, wyostrz. I teraz co? Tu jest z wastegate'em.
Na razie na próbę zamykamy tego Westgate'a, tu sprężynkę na sztywno, żeby trzymał. Wstawiamy do osiemdziesiątki, do osiemdziesiątki, nie, do szóstki, do dwunastki. Do dwunastki. I wtedy będziemy co? I wtedy będziemy kombinować. Jaki ten, ile wyjdzie. Jak będzie przeładowywał, to będę Westgate'a zakładał. Jak będzie się przeładowała turbina, tu jeszcze zmierzę, ile dolot jest. Dolot, trochę z luzem, no. Setka, dolot. Setka kanalizacyjna rura będzie pasować. Oryginał, jakby to stąd miało być. <laughs> Tylko jeszcze mnie zastanawia, jak ja tu to połączę. Co tutaj zrobić? Tutaj czy spawać jakąś rurkę, czy prosto wąż na to nałożyć. Może by to tak troszkę obślifowało dookoła i tu na to wąż nałożył. Tutaj tak obślifować, ten, to zgrubienie. I tu na to założyłby, taki fajny uskok był. I by w miarę pasowało to może. Także Holset, porządna maszyna. Dałem tu za niego troszkę ogółem ze sklepu, ale się okazało, sprzedawca pisał, że wszystko sprawne, wszystko działa. A się okazało, że jednak miał taki luz. Tutaj w, tu było nawet troszkę oleju widać, ale dużo tu było widać na wylocie, tu na tej stronie było widać taki olej, no olej było widać, że olej leci. Tak, nie? I tam do regeneracji. I teraz tu właśnie znajomy, znajomy naprawiacz niedalekie tu u nas naprawia turbinki i naprawił mi to. Tak, wiele, niewiele. Ogółem w takiej cenie bym i tak nie dostał sprawnej, a nowej z internetu na pewno bym nie dostał. To mi taniej tu wyszło. Także zobaczymy. Próbujemy to zakładać. Będę musiał tu z tej strony inny króciec chyba zrobić, bo tu szerzej śrubki są rozstawione, a z tej strony jest na gwint. Nie wiem, będę musiał wykręcić, zobaczyć, co jest pod spodem. I, i też zrobię na nypelek, na ten, na, no, na gwint to zrobię. Nie tak jak w szóstkach jest ta rurka stalowa jest na te dwie śrubki, tylko zrobię na ten, na, na, na wężyk, na rychty, na króciec z nakrętką. Tak mam w osiemdziesiątce, w czwórce zrobione i dość fajnie to działa tam.
Fajnie to działa. Szczelne jest, nie ma problemu z tym. Aha, tylko że w osiemdziesiątce mam, tak, do tej, tej, yy, do tej, yy, no, do tej blaszki z dwoma śrubkami przyspawany nypelek. Ale to się da. Jakoś wymyślimy. Dobra, dzięki, na razie.